Hej, cześć, witajcie z tej strony Daniel i to kolejny odcinek z gry Five Nights at Fuckboy's. Będziemy kontynuować. Trochę pograłem, trochę pozbierałem, mianowicie na przykład zdobyłem bardzo fajne przedmioty dla Bonniego na przykład. Level powbijałem, niezbyt długo przy tym siedziałem, ale siedziałem. Zdobyłem dla Bonniego broń, mianowicie Knightly Guitar, czyli fajną gitarę. Platynową mogę teraz sprzedać, tak więc udajemy się do sklepu. Ale najpierw zawalczmy, żeby level był. <coughs> Tak więc tak. Przy okazji exp i tokeny wpadły. No i idźmy do Arrangement Child. Czy jak to się tam wymawia? Czy on tu jest? Gówno, nie ma. Przez to okulary nic nie widzę. Tutaj, jest tutaj.
Inhale my dong.
No, także tego. Parts. Nie bój. Sell. Platynową. 40 to. No okej. Okay. Parts. To sprzedamy, po co to? Dobra. Okej. Czy to możemy... To jest jaki? Gold. Nie gold, tylko do tamtego trzeba iść. A my chyba już wykokszeni jesteśmy. Już dawno nie grałem. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. To jest B. O Jezu, B. Tu jest D. B. D. Czyli jeszcze 2D trzeba kupić. 3D. 3D. Nawet 4D.
No.
Hi.
Inhale my dong enragement child.
To jest D? To jest E, A, B, C, D, E. O, tu już jest mocniejszy. 400 tokenów. Raz, dwa, trzy, cztery. No i dylemat. Kupię to, a tu stać mnie na jedno. To jeszcze nazbieramy na cztery dolne te rzeczy, parts. Freddy oczywiście musi mieć. Jakie A? A, bo to jest head. Kurna. Tu body, E. Dobra. W sumie dla każdego przecież kupiłem to, co ja tu wymyślam. Bonnie. Noż. A to każdy, to już sprzedać muszę to. No i Foxy. Okej.
Inhale my dong enragement child.
Cicho. Bój, nie bój, sell. No. 160 tokenów. No to trzeba jeszcze nazbierać. Damy radę? Sprawdźmy. No, Bonnie dużo zabiera teraz, bo ma tą broń fajną. A, tylko nie trafia jakoś. Ale użyjmy tutaj pizzów na Freddym. O, już nie ma. To jeszcze to. I sody jednej. Na kim? Na nikim. Okej. Save. Git. No i na razie jest git. Chcemy nabijać hajsu <coughs> u Foxiego, bo tam jest fajnie. No i dobra. No przygotowania trochę trwają. Już czwarty odcinek, a my się dopiero przygotowujemy. Git. O, levele, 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 levele. To git. Jeszcze chodźcie tu czapeczki, chodźcie. Wow.
Scream. No tu już jest klopsik. Bo jeśli któryś nie trafi, no to problem. Nice. Nice one! Nice shot. Te trafi. Tym Chica ostatnie. Co za kolejka ma być? Się pytam. No i git. Rozwalone. Bez większych strat. No i Foxy wbił levelek. No i git. Oh shit. No bo maksymalnie jest 20 w tej grze. Dobra, jeszcze raz ta sama taktyka. O! Boże. Zwaliłem trochę. <coughs> W sumie to podobnie wyszło. Tylko że nie środkowego. Mam nadzieję, że mnie teraz słychać, bo trochę już grę przyciszyłem. Pizza slice. Niepotrzebne mi to jest. Jeszcze trochę. Musimy chyba tak, gdzieś tak 400, żebyśmy mieli te temy. Się wymaksujemy. Będzie git. Pójdziemy na te trudniejsze czapeczki. Critical w ogóle za 900 chyba u Foxy'ego, nie przeczytałem to. Znowu? Knight Guitar? Przecież mieliśmy ją. Ona kosztuje coś? Magic Guitar Droplet. Magiczna w ogóle jakaś. A, no dobra. No i? No to zobaczymy, czy można to sprzedać. Jak można, to pewnie za kupę hajsu. Zobaczmy. Arrangement Child. Sell. Da się. Za 80. No to tak samo jak za tę zwykłą. Kurna, jestem debilem. Przecież bo nie ma takiego skilla, który niszczy sobie gitarę, to mogę to zachować. Dobra, walić to. No już sporo mają hapsa, ale ja cisnę kupić największy ten. Tutaj do hapsa właśnie największy. No i już mamy 400 toksenów, tak więc git.
Inhale my dong enragement child.
Nie, tu nic na razie, sell. No nie, dobra. No i hetem to skeleton, no. 4. Dobra. Jeszcze stać? Stać, stać. Kupimy lepsze tutaj bronie, bo tutaj tacy trochę smutni są Foxy i Chica, bo nie są dowartościowani jak reszta ekipy.
Już myślałem, że kupiłem znowu body endoskeleton. Dobra. Git. Okej. No i Fox. Git. Git good. Nie, jeszcze kupiłem im bronię przecież. Platynowy. I Chica. Mystery czy Mystery. Jeszcze tarcze by się przydało i jesteśmy wykokszeni po prostu. No dobra, to teraz sprzedajmy gówno.
Inhale my dong enragement child.
<coughs> Czemu umieć zarządzać tym wszystkim? Parts. No i git. No i teraz kupmy pizzy.
Inhale my dong enragement child.
Kur.
Inhale my dong enragement child.
Items buy. O, X large pizza. Nie, rozdzielić to trzeba. Large. Na 4. To powinno wystarczyć. No i akurat ciasto, żeby ożywić. No i git. To tak, items. Large pizza. Nie no, nadaje 600. O, tu akurat. Fuck, zmarnowałem tylko. Okej. Dobra. Jesteśmy dość nieźle ustatkowani. Teraz zajmijmy się tymi. Trochę poekspimy, kupimy sobie tarczę. No i zakończymy odcinek. Oh shit. Oh shit. Beta, a tu są beta. A to kupy. Główna. To łatwo ich wezmą na kita. No. Teraz im wykupiłem takie bronie, no to już idzie na kita wszystko. Wow. No i słabo trochę, bo mało expa. To te fioletowe są tam. Okej. Okej. No nie tu. Tak o, tutaj. No nie, nie, sorry, nie chciałem. Oh shit. No, oh shit. Co? A to, aha, to może w tamtej sali są ty mózgu.
Dobra, sorry, no. Sorry. Dobra, tu pewnie są. Oh shit. Oh shit. Tak, tutaj są. O, ich trzech jest. Na razie standardowo. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, zobaczymy. Na szczęście po 200 tylko zabierają. O, critical. Ale critical to takie same, jakby Freddy w niego walnął. Tak więc nie robi to żadnego tutaj. No, ładnie. Ten żyje dalej. Nice. Nice action. To nie jest jakiś taki wytrzymały dziwnie. I git. Niezbyt to było łatwe, ale levele wskakują. Tak jest. Dobrze. Jak tam z tą pizzą? Large pizza, czyli jest. O, jest. Okej. Jeszcze zostało. Dla Chiki. Dobra. Ostatnia walka. I powinniśmy mieć hajs. Oh shit. Okej. Niezbyt atrakcyjny materiał, wiem, ale to jest RPG. Trzeba się wczuć. Dobra. Spróbujmy. Nie, dobra, na razie nie skille. Nice. Nice, nice, nice. Tu, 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 ru, ru, tu, tu, ru. Ile mamy hajsu? 290. Niezbyt dużo. No ale nie przedłużając, żegnam się z wami dzisiaj już. To było na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach z gry Five Nights at Fuckboy's. Dzisiaj taktycznie, nie było śmiesznie, nie było tak na luzie, ale było taktycznie. Skupiliśmy się na tym, jak tutaj przejść poziomy, jak wyposażyć nasze postacie, tak więc dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Zapraszam do lajkowania pod filmem, do udostępniania filmu, do komentowania, co poprawić, co zepsuć. No, tak. Skończymy Five Nights at Fuckboy's, a to nie zbyt szybko się stanie, chyba że poza nagraniami będę wam tutaj załatwiał różne takie sprawy. I jak to skończymy, to zaczniemy Five Nights at Fuckboy's 2. A pewnie już niedługo wyjdzie 3, bo już Five Nights at Freddy's 3 wyszło. Ja już mam odcinki, tak więc spoko. No i tyle. Zapraszam was na mojego DeviantArta, na mojego Twitcha, wszystko jest w opisie, na mojego fanpage'a, na fanpage'a z Five Nights at Freddy's. Do zobaczenia. See ya.
It's the Fat Controller.
The Fat Controller.